Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a dzisiaj będzie o tym? O tym? Nie o tym. Ale to jest makieta Galaxy S6 Edge. To jest zwykły S6 makieta, ale zajmijmy się Edge'em. A dlaczego? Ponieważ to ma dużo sensu, dlaczego dzisiaj ma premierę Galaxy S25 Edge. Tu mamy S6 Edge, a to jest S25 Edge. I udało mi się dostać kilka informacji prasowych wcześniej i mogę Wam się z Wami podzielić. Dzisiaj będzie premiera o 18:00. Będzie Studio Galaxy, gdzie będzie też wszystko zaprezentowane. I od razu Wam powiem, jak obejrzycie, dla wszystkich oglądających będzie kod na 100 zł, a jak wpiszecie mój kod Konrad-300, to będzie jeszcze 300 zł mniej, więc bogactwo. Ale teraz przejdźmy sobie trochę do szczegółów na temat tego smartfona. Przede wszystkim nie miałem go w rękach. Nie wiem, jak on dokładnie się prezentuje. I tu jest jakby taki plus i minus. Zakładam, że niestety więksi ode mnie go dostaną, a ja mogę go nie dostać. Ale to jest smartfon, który ma być właśnie bardzo, bardzo cieniutki. Ma mieć 5,8 mm, co oznacza, że to będzie smartfon, który będzie stawiał właśnie na ten design, na tą smukłość, na tą poręczność. Nie wiem, bo będzie miał 6,7 cala QHD plus ekran AMOLED 2X. Więc zobaczymy, jak on się będzie prezentował. Znaczy ekran na pewno super, bo to jest Samsung i Samsung robi po prostu dobre ekrany i tutaj nie będę się nic tam, wiecie, nawet nie będę domniemywał, że to jest coś słabego, bo to prawdopodobnie będzie super. Samsung się po prostu na ekranach zna. Jeśli chodzi o resztę, też nie będzie źle. Powiem Wam najpierw kilka, wiecie, kilka suchych danych, żebyście wiedzieli. 12 lub 512, 12 lub 256, 25 watów ładowanie. Zaraz przejdę do najważniejszych. Android 15, One UI 7, 5G, LTE, Wi-Fi 7. Wszystko jest. IP68 to też jest. Jeśli chodzi o moc, będzie oczywiście Snapdragon 8 Elite Mobile dla Galaxy, więc to będzie bardzo topowy smartfon Samsunga, który będzie stawiał na to, że oprócz swojej topowości ma też wyglądać świetnie, ma być smukły. I właśnie to, co mamy na papierze, brzmi dobrze, bo nie brzmi źle, ale nie wiem, czy by mnie przekonało do zakupu, bo mamy tutaj informację, że będzie z jednej strony miał aparat szerokokątny 200, f1.7 zoom optyczny 2 razy, plus drugi będzie miał f2.2 12, to będzie ultra szerokokątny, więc możliwe, że ten główny będzie sztosem. Samsung robi dobre zdjęcia, tak jak robi ultra 200, więc ten też prawdopodobnie będzie bardzo fajnym, bardzo dobrym aparatem. Pewnie nie najlepszym, ale pewnie bardzo, bardzo, bardzo dobrym.
Z drugiej strony mamy dużo mocy, więc to też jest super. Z trzeciej strony przez swoją smukłość są pewne ograniczenia. Wspomniałem już o 25 watach i tu, jak wiemy, no nie jest tu najlepsze ładowanie, ale będzie bateria 3900 i tu teoretycznie będzie fajna optymalizacja, będzie szmery, bajery, więc powinno to działać dobrze, na tyle dobrze, że jeden dzień będzie bez problemu do osiągnięcia, ale 3900, kurczę, no nie brzmi to tak, że aż chce się powiedzieć take my money. I żeby było poważnie, ja nagrywam ten film, ale nie jestem w stanie Wam tego sprzętu uczciwie polecić, bo z niego nie korzystałem, bo tu wchodzi druga strona. Jest coś takiego jak są niektóre smartfony, że ja wiem, że one nie są najmocniejsze, wiem, że nie są najlepsze, nie mają najlepszych aparatów, największych baterii, ale taki feeling z użytkowania jest na tyle dobry, że ja bym wolał wydać na niego niż na coś, co teoretycznie na papierze jest dużo lepsze. Czy będzie tak w tym wypadku? Nie mam zielonego pojęcia, powiem uczciwie. Nie mam pojęcia, ale Samsung, znaczy moim zdaniem Samsung zawsze trzyma jakiś poziom, więc sądzę, że Samsung nie wypuści szrota, tylko Samsung wypuści telefon, który będzie naprawdę robił wow, mniej lub bardziej, zależy czego oczekujemy. I wydaje mi się, to są moje przypuszczenia, że wiele osób, jak chociażby właśnie wtedy, w tych S6, miało te dwa telefony i one wyglądały tak. I mimo że to nie przekonywało, żeby brać tego, bo on jest taki dużo lepszy czy coś, ale wiele osób się tak jarało tym zagiętym ekranem, co teraz jest standardem w byle gówno telefonie, za przeproszeniem. Wtedy ten zagięty ekran, który tak był jeszcze ekran zagięty, to po prostu robiło takiego, że łopanie, co to jest? Więc wydaje mi się, że Samsung ma wszelkie podstawy, żeby zrobić telefon, który po prostu będzie robił wow. On nie będzie królem benchmarków, on nie będzie królem wydajności, on nie będzie królem baterii, on nie będzie królem pod żadnym technicznym względem, ale on będzie po prostu robił wow. On będzie pewnym wyznacznikiem, ja nie chcę mówić ze statusu, że o Jezu, kupuję Samsunga, bo mnie stać. Nie. On będzie pewnym wyznacznikiem, że telefon dla mnie jest nie tylko, wiecie, kwadratem, który po prostu ma dzwonić, ma być dla mnie pewnym gadżetem, może trochę biżuterią, może trochę ozdobą. Tak się promowały flipy, tak się promuje chociażby Motorolki też, Razery. I sądzę, że ten sprzęt właśnie może być tak promowany. To nie będzie konkurencja dla mocnych Chińczyków, to nie będzie konkurencja dla standardowych telefonów, które wyglądają nadal świetnie, ale które są po prostu standardowe. To może być konkurencja dla telefonu Kurde, no sam nawet nie wiem jakiego, bo mało kto już stawia. Infinixa ostatnio miałem takiego cienkiego i jakby wyglądał fajnie, bo tak jak mówiłem, ktoś zobaczył takiego telefona, taki telefon za 1000 zł około i mówił: wow, jaki fajny. A to był telefon za 1000 zł, to nie było nic wybitnego. Samsung, przechodząc do najważniejszej rzeczy dla wielu, ten model chce sprzedawać za 5399 wersję 256, a 512 za 5899. Więc to nie są małe pieniądze, to są nawet dość duże pieniądze. Nawet z moim kodem KONRAD-300. Żartowałem. Ale jak będziecie kupować, to bierzcie ode mnie. Będę szalał za wasze pieniądze wtedy. Więc jeśli te pieniądze was nie odstraszają i chcecie mieć coś, co po prostu może robić wow, a przy okazji być świetnym smartfonem na co dzień, to ten smartfon może być czymś dla Was. Samsung umie to robić i Samsung, zakładam, że i tak sprzeda na tyle tego telefonu, że powie: jest dobrze, jest dobrze. Bo Samsung umie w marketing, Samsung umie w promocję, Samsung umie w telefony. Nie oszukujmy się. Czy ja bym go wziął? Nie wiem. Liczę na to, że jak dostanę go jednak na testy, albo się pobawię nim chwilę dłużej, to powiem: mam gdzieś baterię, mam gdzieś wszystko. To jest telefon, który po prostu wyciągam i mi się morda cieszy, bo po prostu jest wow. Że dotykam go i czuję, że mam do czynienia nie z czymś premium, z czymś super premium. Ja w to mocno wierzę, mocno w to wierzę i mam nadzieję, że się nie zawiodę. Czy tak będzie? Nie wiem. Choć trochę się może domyślam, ale trochę nie. Właśnie bym zapomniał. Dodam, że na przednim panelu będzie Corning Gorilla Glass Ceramic 2, więc ten przedni wyświetlacz może być też super odporny. To też zobaczymy pewnie. Pewnie nie ja, ale inni się znajdą. Więc podsumowując, macie link w opisie, ale jak będziecie kupować na stronie Samsunga nowy telefon, to obejrzyjcie sobie Studio Galaxy, bo jest minus stówka i wpiszcie Konrad-300, on też jest w opisie. Bo jak będziecie kupować i to zrobicie, to do mnie wpłynie jakiś hajs. A jak wpłynie, słuchajcie, jak wpłynie odpowiednio dużo hajsu, to go kupię. To go kupię i będę testował. Nie no, żartuję. Ale jak coś wpłynie, kebaby. Jakie baby? Kebaby będą. Nie przedłużam już, bo zaraz będzie, że ten film jest głupszy niż dłuższy. A na razie jest dłuższy niż głupszy, chociaż mocno o to walczę. Pozdro.